Dokładnie dzisiaj do Fortnite'a została wprowadzona halloweenowa aktualizacja, po której w grze pojawiło się ogrom zmian, a w tym ogrom darmowych nagród, karnet z nagrodami, nowe lokacje, zmiany na wyspie, nowe przedmioty, zmiany fabularne i wiele innych rzeczy. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny, Kod Miigao i witam was na odcinku z nowej aktualizacji. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za 500 fałdolców, to zostawcie teraz łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod Kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy z was bardzo dobrze wie, dokładnie dzisiaj w sobotę o godzinie 8 rano do Fortnite'a została wprowadzona ostatnia wielka aktualizacja obecnego sezonu czwartego, po której w grze pojawiło się ogrom zmian i nowości. Jedna z kluczowych rzeczy, która miała trafić do gry zaraz po jej wydaniu, to dosłownie całe wydarzenie halloweenowe, dzięki któremu na wyspie i w samej grze pojawiło się najwięcej nowości, co zresztą zaraz zobaczycie, bo poza tym jest jeszcze ogrom innych rzeczy. Zanim jednak do tego przejdziemy, mam dla was jeszcze jedną ważną informację na początek, a mianowicie w tym filmie nie będziemy omawiać sobie tak dokładnie zmian fabularnych, ale jutro na kanale pojawi się specjalny osobny odcinek na temat tego, co się w tym temacie zmieniło. A więc tak, przechodząc już do samej aktualizacji, to jedna z pierwszych rzeczy i tak naprawdę kluczowych, które zostały dodane zaraz po jej wydaniu, to zmiany na Halloween, ponieważ jakby nie patrzeć, była to aktualizacja na to wydarzenie. Jedna z pierwszych rzeczy w tym temacie, którą otrzymaliśmy, to nic innego jak halloweenowe skiny i teraz w tle możecie zobaczyć wszystkie nowe mroczne skiny, jakie trafią do sklepu w najbliższych dniach i pamiętajcie, że nie wszystkie trafią do sklepu w kolejnych godzinach. Niektóre z nich trafią do sklepu z przedmiotami zaraz po aktualizacji, a większość trafi do Fortnite'a dopiero w kolejnych dniach, aż do samego końca sezonu i ja sam najbardziej czekam na mrocznego marshmallow, mrocznego futrzaka i tego skina na moim ekranie. Następna nowość z tej okazji to ogrom i to dosłownie ogrom zmian na wyspie i widzowie, tutaj pojawiło się chyba najwięcej nowości w tej dużej aktualizacji, a jedna z pierwszych rzeczy w tamtym miejscu to zmiany w lokacjach i nowe miejscówki. Lokacje, które przeszły największe zmiany, to tak, wielki lodowiec, który jest teraz mroczną lokacją, ta miejscówka na środku wyspy tutaj, która też jest mroczna, baza buntowników, która też ma sporo dekoracji oraz ostatnia duża lokacja, która przeszła tylko zmiany, to wojownicze włości. Pozostałe lokacje na wyspie również przeszły mniejsze halloweenowe zmiany i praktycznie na każdej miejscówce jesteśmy w stanie spotkać różne mroczne dekoracje, takie jak dynie, pajęczyny, wiedźmy i inne ciekawe rzeczy, które są serio kozackie.
Co ciekawe, poza tymi zmianami jedna lokacja na wyspie została całkowicie usunięta i chodzi tutaj o karkołomne koleje, które od wydania tej aktualizacji zmieniły się na miejscówkę farmy, tą, którą macie w tle, i lokacja ta wygląda troszeczkę inaczej. Pozostałe nowości na wyspie musicie sprawdzić już sami, bo jest ich na tyle dużo, że mógłbym o nich rozmawiać cały odcinek, a to nie wszystkie nowości, jakie tam trafiły, i następne zmiany z okazji tego wydarzenia to darmowe nagrody dla wszystkich graczy. Wszyscy gracze zaraz po wydaniu tej aktualizacji otrzymali od Fortnite'a zadania o darmowe halloweenowe nagrody w praktycznie każdym trybie i tak, mamy zadania, które dotyczą trybu podstawowego i kreatywnego oraz zadania związane z nowym trybem hordy, tym z zombiakami. W każdych zadaniach jesteście w stanie zdobyć sporo dodatkowego poziomu konta, a poza poziomem czekają tam na was darmowe halloweenowe nagrody, których jest też bardzo dużo i do gry trafił również karnet z nagrodami halloweenowymi, ale o nim powiemy sobie dopiero za chwilkę. A i zapomniałbym jeszcze dodać w temacie darmowych nagród, widzowie, że po tej aktualizacji pojawiły się dokładnie dwa darmowe skiny dla graczy, a mianowicie już 22 października w Fortnite startuje turniej o te dwa skiny Venomów. Sam turniej jest na duo, a szczegóły o nim podam wam, gdy będzie do niego bliżej. Kolejna zmiana, jaka trafiła do gry, to nowy tryb hordy, z którym są związane te jedne nowe zadania o darmowe nagrody i sam tryb polega na tym, że walczycie w drużynie z zombiakami, co trafia do gry co roku, więc osoby, które grały rok temu, na pewno wiedzą, co to jest za tryb. Wracając do zmian na wyspie, to pojawiły się tam nowe przedmioty i tak, mamy tam dwa nowe mityki. Jeden z nich to rowerek piły, który wybucha po doleceniu do gracza, a drugi przedmiot to piła mechaniczna, którą mogliście zobaczyć na tym ostatnim zwiastunie tego wydarzenia. Przedmioty te jesteście w stanie zdobyć ze wszystkich skrzynek na wyspie, więc na pewno każdy z was będzie miał okazję nimi zagrać, a poza tymi rzeczami tutaj na mapę wróciła jeszcze ta strzelba tutaj, dynietnica, czyli rakietnica i miotła do latania i też są one dostępne w skrzynkach na wyspie. Następna nowość to nowe współprace i tak, widzowie, po tej aktualizacji otrzymaliśmy trzy nowe skiny ze współpracy z Disneyem i macie je przedstawione teraz w tle, a same przedmioty albo już znajdują się w sklepie z przedmiotami, albo trafią tam w następnych dniach. Co do fabuły obecnego sezonu, to widzowie tak, do Fortnite'a została wprowadzona postać Mephisto, czyli nasz następny złoczyńca, który będzie ważny dla fabuły Fortnite'a w tym rozdziale i co ważne, na wyspie już zaszły pewne zmiany z jego okazji. Przykładowo, ta woda, która znajduje się w lokacji bogów greckich, chodzi o tą zieloną wodę z czaszkami, to zmieniła się ona i od wydania aktualizacji ma ona czerwony kolor, tak jak widzicie na zdjęciach, i tak już zostanie do końca tego sezonu.
Poza tym sam Mephisto jest nową postacią na wyspie, do którego po podejściu jesteście w stanie oddać swoje życie za przedmioty i przykładowo za 20 HP jesteście w stanie dostać jakiś item, za 40 HP możecie dostać lepszy item i macie to widoczne tutaj. Kolejne nowości trafiły do pozostałych trybów gry i tak widzowie, do trybu wyścigowego został dodany całkowicie nowy sezon wyścigowy z podniebnym motywem, w którym otrzymaliśmy ogrom nowych map do ścigania, nowe karoserie do pojazdów oraz, co ważne, nowe zadania. W zadaniach tych, jak zawsze, jesteście w stanie odebrać sobie darmowe nagrody na konto i nagrody, które jesteście w stanie zdobyć w tym sezonie wyścigowym, macie widoczne teraz na moim ekranie i co ważne, sezon ten w wyścigach potrwa do 1 grudnia, czyli zaraz do nowego rozdziału 6. Następny tryb, który otrzymał zmiany, to oczywiście tryb Lego, w którym pojawił się całkowicie nowy mroczny motyw, czyli motyw halloweenowy i pojawiło się tam sporo nowych rzeczy, takich jak dekoracje, zwierzęta, postacie, które się tam przemieszczają i wiele innych bardzo ciekawych rzeczy. Co ważne, to właśnie w tamtym trybie pojawił się karnet z nagrodami, ten, którego macie przedstawionego teraz na moim ekranie i w karnecie tym jesteście w stanie zdobyć sporo elementów do budowy waszych wiosek oraz skina i skin jest dostępny w płatnej jej wersji. Przedostatni tryb, który otrzymał nowości po tej aktualizacji, to oczywiście tryb festiwalu muzycznego, w którym również pojawiły się nowe zadania halloweenowe, a przynajmniej takie miały się pojawić po tej aktualizacji i jeżeli trafiły one do gry, to zapewne są tam do zdobycia jakieś instrumenty mroczne. No i ostatni tryb, który dostał jakieś pojedyncze nowości, to tryb reaktywacja, w którym Fortnite jak zawsze zmienił kilka przedmiotów, które są dostępne tam na wyspie, a to jakie dokładnie rzeczy się zmieniły, sprawdzicie sobie wchodząc teraz do Fortnite'a. To co przedstawiłem wam tutaj, to wszystkie nowości, które trafiły od razu po wydaniu tej dzisiejszej mrocznej aktualizacji i spodziewajcie się, że w najbliższych dniach zmian będzie jeszcze więcej i tak samo nagród będzie więcej, ale wszystkie z nich my gracze poznamy dopiero w najbliższych dniach. A jeżeli ktokolwiek z was chce na kanale kolejne odcinki na temat aktualizacji i nowości, to zostawcie pod tym filmem standardowo łapeczkę do góry i komentarz aktualizacja, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!